Mam na noc strzelam, jak się do niej dobieram, oczy otwieram, gdy izolację zdzieram, pragnę szalenie, bo jesteś w scenie, ciebie pożądam, za tobą się oglądam.
Rudana.
Na wagę.
Rudana.
Wagę.
Rudana.
Wagę.
Rudana.
Wagę.
Rudana.
Wagę.
Rudana.
Ruda na wagę.
Rudana.
Wagę.
Rudana.
Wagę.
Rudana.
Na prezydenta.
Rośnie mi serce, latają ręce, ruda na wagę.
Na prezydenta.
Na prezydenta. Na prezydenta.
Hejka siemka, witam wszystkich na moim warsztacie. No i co? 17 tysięcy subskrypcji przekroczone. Bardzo wszystkim dziękuję i czas na konkurs, czas na wielki konkurs wyczekiwany przez wielu z Was. Konkurs, myślę, że z mega nagrodami, naprawdę dawno takiego konkursu na moim kanale nie było, także warto uczestniczyć, tak więc z góry zapraszam. Bardzo dziękuję wszystkim też za aktywność na moim kanale, za to, że jesteście, za to, że oglądacie, że komentujecie, że łapkujecie, że Wam się podoba, chociaż nie zawsze się podoba, no ale nic, <laughs> tak to już wygląda. I co, chcę od razu też powiedzieć, że no, prowadzenie tego kanału sprawia mi bardzo dużą satysfakcję, daje mi dużo radości, relaksu, odpoczynku, odstresowania się, bo takie jest właśnie tutaj podejście do tego. No i co, no przedstawię Wam może nagrody. Będą oczywiście trzy zestawy nagród, trzy nagrody, tak więc myślę, że jest ciekawie. No i co, zaczniemy najpierw od tej pierwszej nagrody, a więc od narzędzi. Mamy solidny młotek, solidny klucz, solidne kombinerki. Wszystko kupione za butelki z lasu, tak? Porządne narzędzia, ten młoteczek idealny do wyciągania miedziuchy, do wybijania. Fajna sprawa. No tym też oczywiście można fajnie miedziuchę wyciągnąć. Nowe narzędzia, nieużywane. Do tych narzędzi oczywiście zestaw bardzo ciekawych wlepek. Tak, tutaj widzicie osadnik z odzysku Lechu 1982, magnes zresztą od kanału Pociągowo, Saracen, czyste giery, Pociągowo, naklejka, neodymowy, kasta naklejka, Marcin Easy Rider, ja też tutaj naklejka, Strażak Recykling naklejka, no i oczywiście wlepka Flaming Recykling. Wlepki będą do wszystkich zestawów. I co? To jest zestaw pierwszy. Od razu widzisz, jest flamingów dwóch.
Na pewno. <laughs> No właśnie. Jeden sympatyczny na dwóch nogach, a jeden na jednej nodze. Jest bardziej żelazny.
Ja też jestem na jednej na przykład.
No i co, czas na drugą nagrodę. Waga, nóweczka, już ją kiedyś prezentowałem. Tak więc przydatna na pewno na każdym warsztacie, doskonała do ważenia miedziuchy, mosiądzu, aluminium i czego tam chcecie. Wiadomo, można też sobie ważyć tutaj papryki i arbuzy i innego rodzaju owoce, ale to oczywiście wedle uznania, a więc już mamy drugą nagrodę zaprezentowaną. Hejka, siemka, witam wszystkich. Gałgan, no to trzeba doprasować, pokaż, bo masz źle zrobione, wiesz?
O! On lubi, jak się go głaska.
O, no, bo to jest o.
Pieszczoch jeden.
Teraz wyglądasz jak prawdziwy gałgan, no.
Elegancko.
Nie takie byle jakie będziesz to. <laughs>
Ale mała temperatura. Na słońce wystaw.
Temperatura. <laughs> Jest pijana, coś tam było, nie?
Nie znam tej. Tu może śpiewaj dalej, śpiewaj, śpiewaj.
No i czas na trzecią nagrodę główną, a więc magnes firmy Mactom 2 razy F200. Także bardzo ciekawy magnes na początek. Uchwyt boczny, też tu jest uchwyt górny. Wszystko co trzeba do przymontowania, kausze, kawał liny, rękawice, <laughs> do tego jeszcze magnes taki, sumiarka z magnesów neodymowych Mactom. Tak więc ciekawa nagroda. No i co, no zapraszam do uczestnictwa, zaraz Wam powiem o szczegółach, czyli tak, pierwsza nagroda narzędzia i zestaw bardzo ciekawych naklejek. Druga nagroda waga, uwaga, waga. No i trzecia magnes neodymowy. No i tak, cały czas coś się dzieje. Jest Marcin, mój wierny widz też, bo Marcin to komentuje moje najstarsze odcinki. Starsze były lepsze, nie? No. <laughs> Dobra. O, jest i Wojtek Czyste Giery. Hejka, siemka Wojtek. No zaczął się już właśnie ten czas. A co zrobić, żeby wygrać te nagrody, mieć szansę w wygraniu? Oczywiście należy subskrybować kanał Flaming Recykling, a więc kto jeszcze nie subskrybuje, to zachęcam do subskrypcji, zachęcam do dania łapki właśnie pod tym odcinkiem. No to oczywiście są takie pierwsze wymogi. A więc trzy nagrody i są oczywiście szanse, żeby <laughs> wygrania bardzo duże się zwiększyły. I tak, jeżeli ktoś chce wygrać narzędzia z tymi naklejkami, no to zostawia pod filmikiem komentarz, w którego treści będzie słowo narzędzia. Jeżeli ktoś chce wygrać wagę, No to w komentarzu pod tym filmikiem zostawia komentarz, w którego treści będzie słowo waga. Tak. No i co? A jak ktoś chce wygrać magnes neodymowy, no to wystarczy, że w komentarzu napisze komentarz o treści magnes neodymowy.
Tak choćby dziurkacz z drutem miedzianym. O, tu ruda błyszczy. Drażni oczy, złomiarz za nią w ogień wskoczy.
Komentarze należy zostawiać do poniedziałku 27 października do godziny 8 rano. Tak, do godziny 8 rano w poniedziałek należy składać komentarze. A ja w poniedziałek o 8 rano, tak to zawsze bywa na moim kanale, nakręcę losowanie nagród, nakręcę specjalny odcinek, tam będzie też pokazana data i godzina. I o godzinie 12 w poniedziałek, 27 października, zostanie wyemitowany odcinek, w którym właśnie będą wyniki losowania. Oczywiście w konkursie może wziąć udział każdy z całego <laughs> świata. Nagrody wyślę w każde miejsce, w każdy zakątek, tak więc proszę się o to nie martwić. Wiadomo, na terenie Polski no to za pomocą paczkomatu, no a za granicę no to pocztą polską. I co jeszcze ważne, jedna osoba będzie mogła wygrać jedną nagrodę. Wykluczam taką sytuację, że ktoś będzie wylosowany 3 razy i wygra 3. Nie. Będę robił tak, że najpierw będę losował narzędzia. Ta osoba, która wygra narzędzia, no to już jakby się zdarzyło, że zostanie wylosowana przy wadze i przy magnesie, no to już nie uczestniczy, no bo będzie już miała wygrane narzędzia i tak po kolei. Za drugim podejściem będę losował wagę. No i za trzecim magnes neodymowy, tak żeby były takie tutaj emocje, a więc na pewno 3 różne osoby wygrają tutaj w tym konkursie, tak więc zachęcam do uczestnictwa. No i tak, hejka siemka, witam wszystkich we wtorek, 21 października. Przed chwilą paczka od Ewuni odebrana. Jestem ciekaw co tam. Jestem ciekaw co tam. Hejka siemka! Hejka siemka, witam wszystkich. No i tak, hejka siemka, witam wszystkich. Wtorek, 16 września, a więc flamingowanie po nocnej zmianie. Robi się deszczowo, <laughs> kormary są nerwowe, jak deszcz pada. No i to, jeśli jeszcze z jakiegoś względu nie subskrybujesz mojego kanału, no to zachęcam szybciutko do subskrypcji, do pozostawienia komentarzy, do uczestnictwa w konkursie.
I ja już też będę pomalutku kończył. No bo co, jadę się pakować na targ staroci, no bo jutro w Tychach targ staroci, chcę tam się wystawić z moim flamingowym straganikiem. Jak ktoś ma ochotę i ma blisko, to podjedźcie, czekam na was. Pogoda podobno jakaś tam ma być, ale bez względu na pogodę zawsze na tym targu staroci jest mega atmosfera i to też właśnie mi sprawia bardzo dużą satysfakcję. Tak więc co, myślę, że wszystko opowiedziałem, wszystko przekazałem, to co chciałem. Zachęcam do uczestnictwa w konkursie. Jeszcze raz wielkie dzięki za 17 tysięcy subskrypcji. No i niech to pędzi dalej, niech to leci do góry. No i nie ma co przeciągać. Standardowo jak się podobało, łapkujcie, komentujcie, w konkursie uczestniczcie. Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś!